Siemka kochani, ja jestem Domino, od dzisiaj nie piję Morawiecki, a wy oglądacie Fizykę na kacu. Przeczytam treść, bo krótka. Janek jadąc po prostej przebywa drogę S równą kv kwadrat odjąć m, gdzie k i m to są jakieś stałe, a v to jest szybkość. Oblicz czas, po jakim szybkość będzie dwukrotnie większa niż szybkość początkowa, jeśli dla t równego 0 pokonana droga też wynosi 0. Na podstawie tej treści powinnyście umieć powiedzieć, czy pomiar czasu rozpoczęto w chwili, gdy Janek ruszył. I prawilna odpowiedź jest oczywiście nie. Nigdzie nie jest powiedziane, że pomiar czasu musi rozpoczynać się w momencie, gdy ciało rozpoczyna ruch. Podobnie nigdzie nie jest powiedziane, że drogę trzeba liczyć od momentu rozpoczęcia ruchu. W tym zadaniu pomiar czasu i pomiar drogi rozpoczęto w chwili, gdy to ciało już jechało. Jesteśmy nieokreśloną ilość sekund i metrów od miejsca startu. Ale ta nieokreśloność wcale nie będzie tutaj dokuczać, bo w tym zadaniu będziemy się zajmować zmianą szybkości. Żeby powiedzieć coś o szybkości, potrzebuję wiedzieć, jak szybkość zależy od czasu. Przypominam sobie, że szybkość to będzie pochodna z s po czasie. To trochę brzmi tak sobie, właściwie powinienem mówić o przemieszczeniu i prędkości, ale zostawmy to tak. Czyli wezmę to równanie, przepiszę. I teraz zróżniczkuję tą równość po czasie. Po lewej będzie ds po dt. Tutaj k jest stałą, więc przed znak pochodnej. Pochodna z tego to 2v i jeszcze pochodna wewnętrzna, czyli dv po dt, bo v zależy od czasu. Nie jest stałe, nie może wylecieć przed znak pochodnej. W końcu widzę, że się zmienia w czasie, tak mam obliczyć czas, po którym szybkość się jakoś tam zmieniła. No i jeszcze odjąć pochodna z tego, ale to jest 0, więc nic tu nie ma. To tutaj ds po dt to jest v, więc mogę sobie poskracać. Zapiszę to trochę inaczej. 2k dv to dt. Pomnożyłem obustronnie razy delta t i zamieniłem lewą stronę z prawą. Teraz scałkuję to stronami. 2k wyleci przez znak całki, bo jest całe. Całka z dv, a tutaj będzie całka z dt. Może podzielę obustronnie przez 2k, żeby to v zostało samo, no bo w końcu chcę to v wyznaczyć. Potrzebuję wiedzieć, jak v zależy od czasu. Ten zabieg nie jest konieczny, ale sprawi, że notacja będzie bardziej przejrzysta. Całka z dv to v. Całka z dt to t. No jeszcze gdzieś muszę dopisać stałą całkowania. Dopiszę ją tutaj. Zanim pójdę dalej, zapiszę pod spodem takie równanie, które mogłyście już gdzieś widzieć wcześniej, że v w funkcji czasu to przyspieszenie razy czas dodać szybkość początkowa. I teraz mogę powiedzieć, jaki jest sens fizyczny stałej c. Stała c to po prostu v0. Czyli szukając tej stałej całkowania, tak naprawdę będę szukał szybkości początkowej.
Jakby kto pytał, jaki ma sens stała 1 przez 2k, no to to jest przyspieszenie. Ale nikt nie pyta, więc nie było tematu. Ok, teraz patrzcie na to równanie. Jeśli do tego równania podstawię v0, szybkość w chwili rozpoczęcia pomiaru czasu, to dostanę drogę pokonaną w chwili rozpoczęcia pomiaru czasu, ale ta droga to 0. Wykorzystam to. Piszę sobie, że 0 to k v0 kwadrat odjąć m. No i v0 to będzie po prostu pierwiastek z m przez k. Mogę teraz zapisać kompletne równanie na v. Kulturalnie napiszę, że to jest funkcja czasu. 1 nad podwojonym k razy t i dodać v0. Myślę, że wezmę to taką ramkę, bo to była trochę dygresja. To jest ramka na miarę moich możliwości. Nie ma szans, żebym narysował prostą kreskę. No chyba, że przytrzymam Shift. To w takim razie narysuję płotek. Jeszcze raz czytam uważnie to tutaj. Mam liczyć czas, po jakim szybkość będzie dwukrotnie większa niż szybkość początkowa. Czyli czas, o który mnie pytają, spowoduje, że tu pojawi się 2 razy v0. Zapiszę to. 2 razy v0. Po lewej zostanie mi jedno pierwiastek z m przez k. Czas to będzie pierwiastek z m przez k razy to tutaj. To k jako k kwadrat wciągam pod pierwiastek. I może zapiszę to w innej kolejności, bo wygląda jak kilometr. Lepiej. No i tyle, rozwiązane. Ale będę pisał dalej, bo chcę wam wyjaśnić, co to właściwie jest, bo to wygląda dosyć potworkowato. Spróbuję odpowiedzieć na typowe do tego typu zadania pytanie pod tytułem, jaki jest sens fizyczny stałych w tym równaniu. Czyli co znaczy k i co znaczy m. Ja już widzę, co znaczy k, nie? Bo skoro przyspieszenie to jest 1 przez 2k, no to k to jest 1 przez podwojone przyspieszenie, ale można to zrobić nie używając rachunku różniczkowego i całkowego. Pokażę jak. Przepiszę jeszcze raz równanie, żeby było zapisane. Ruch jest jednostajnie przyspieszony. Zapiszę równanie na drogę w ruchu jednostajnie przyspieszonym z niezerową szybkością początkową. I na szybkość w ruchu jednostajnie przyspieszonym również z niezerową szybkością początkową. No i sobie to rozwiążę jako układ równań. Z tego dolnego wyznaczę czas, wstawię tutaj. Będę miał wtedy s jako funkcję już nie czasu, tylko szybkości właśnie. No i przyspieszenia pewnie też, nie? Mam nadzieję, że później porównując tą postać wzoru z tą, którą mi wyjdzie, będę w stanie powiedzieć, co jest co, tak jak zrobiłem to tutaj. No to czas, którego wcale nie chcę. To v odjąć v0 przez a. Ten czas wstawiam tutaj, czyli s to 1 druga, a to do kwadratu, o Boże, to będzie pisania.
Tu już skrócę, póki pamiętam. Dodać v0 razy to tutaj.
Nie zapomnijcie pamiętać, że wieczorem kursujemy w fizykę. Wjazd na kurs z progu 50 będzie możliwy jeszcze tylko kilka dni. Później tylko z wyższych progów. Także no.
Trzeba to będzie dodać. Wspólny mianownik już prawie jest, wystarczy tutaj licznik mianownik razy 2 i będzie. Raczej będę musiał tutaj zrobić wzór skróconego mnożenia, bo tutaj mam v tylko w jednym miejscu, a tutaj jest rozwalone po całym równaniu. Więc no, to chyba jest sensowny manewr. No tak, v kwadrat, odjąć 2v v0 i dodać v0 kwadrat. I teraz to, dodać 2v0v i odjąć 2v0 kwadrat i to wszystko przez 2a. To się wywala i wychodzi mi, że to będzie v kwadrat odjąć v0 kwadrat. Taka ciekawostka, jakbyście się uczyli w Ameryce, to podaliby wam, że trzeba umieć ten wzór na x, czy tam na y, czy na s, wzór na v i jeszcze, że ten trzeba umieć. Ja nie widzę powodu, żeby kuć wzór na pamięć, skoro on siedzi w tych dwóch wzorach. No ale Amerykanie to inaczej widzą. Dlatego w rozwiązaniach zadań w ręczniku często ten wzór pojawia się z dupy. Więcej płota. Ogrodzę to wszystko jakby elektrycznym pastuchem. Patrzę sobie na ten wzór, tutaj jest suma dwóch składników. Tu też bym chciał tak mieć, więc rozbiję to na dwa wyrazy, nie? Zapiszę to jeszcze trochę inaczej, żeby wam się lepiej patrzyło. Przepiszę jeszcze raz ten wzór. Ten wzór ma dzisiaj swoje 5 minut. No patrzę, patrzę i zerkam, że to, co tu odejmuję, to musi być m. Trudno, żeby było inaczej. Czyli taki jest sens fizyczny stałej m. To jest kwadrat prędkości początkowej podzielony przez podwojone przyspieszenie. Stałą k też wyraźnie widzimy. No i pokazałem, co chciałem, że sens fizyczny tych stałych można zrobić w liceum, nie korzystając ani z pochodnych, ani z całek. Wyszło to samo k co wcześniej. K to jest 1 przez 2a, a to jest 1 przez 2k, tak, to jest to samo. Pasuje. Jak ktoś się niepewnie czuje, to może sobie zrobić tutaj rachunek jednostek, a jedno i drugie powinno być w metrach. To chyba tyle, jeśli chodzi o fizykę, a teraz mały off-top. Nie wiem, czy wiecie, ale mikromobilność jest bardzo ważna. Chodzi o to, że gdyby każdy chciał się wozić dwutonowym SUV-em, to wygenerowanie energii na to potrzebnej ze źródeł odnawialnych będzie, delikatnie mówiąc, problematyczne. No i w związku z tym te obrazki. To jest rower, który łączy w sobie to, co daje tradycyjny rower, czyli ruch, wietrzenie neuronów, i to, co zwykle kojarzone jest z samochodem, dach nad głową. A do tego na wlocie powietrza ma filtr HEPA, więc można jeździć bez maseczki po Polsce w sezonie smogowym. Niesamowite.
Tak się zastanawiam, czy by nie kupić takiego rowera. Nie po to, że bardzo potrzebuję, tylko po to, żeby jeździć po Polsce i pokazywać ludziom, że jest coś pomiędzy rowerem i samochodem i że samochód to nie jest takie must have. Waham się z dwóch powodów. Po pierwsze, ten rower nie jest tani, a po drugie, o ile z przodu wygląda, jakby przyjechał z przyszłości, to z tyłu wygląda jak wóz cygański. Boję się, że jak będę przejeżdżał koło cyganów, to cygańskie dzieci będą usiłowały wleźć tam do środka. Jak porównuję sobie, jak to wyszło z prototypem, to myślę sobie, nie tak miało być. Nie tak. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o zadaniu, albo o rowerze, albo o czymkolwiek. Na tym koniec publicznej części tego filmu. W części niepublicznej tylko dla patronów pokażę oryginalną, niepoprawioną przeze mnie treść zadania i bez litości pojadę po autorach. Może nawet będę używał brzydkich słów przy tym. Zależy, jak bardzo się podkuję.